Hej, witam Was na kanale. W dzisiejszym odcinku chciałam Wam powiedzieć, jak zrobić mieszankę żywieniową dla szczurów, czyli po prostu jak zrobić domowy pokarm szczurzy. Od razu zaznaczam, nie dostaniecie gotowca, nie podam Wam dokładnie składników i co z czym zmieszać, natomiast chciałam Wam pokazać, jak wygląda cały proces, przedstawić go. Dlatego, że zauważyłam, że w świecie szczurzym dużo osób oczekuje takiego gotowca, który będzie podany, wrzucę to, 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 wymieszam i jest. Nie, nie ma czegoś takiego. Wśród doświadczonych opiekunów szczurów, którzy robią te mieszanki od lat, istnieją różnice w składzie mieszanek. Każdy z czasem tą mieszankę zmienia pod siebie, pod szczury zwłaszcza, tak? Dużo osób mieszka w różnych miejscach Polski, poza Polską. Pewne składniki akurat mogą być niedostępne, czy nigdy nie są dostępne. Te składniki się nie daje, albo szczury nigdy nie jedzą czegoś, jakiegoś ziarna nie chcą jeść, tak? Więc zaczyna się wprowadzać zmiany. Dlatego też mieszanki się różnią, ale każda z nich spełnia podstawowe wymogi, które ta karma powinna spełniać. I do tego to się sprowadza. Musicie wiedzieć, co jest wymagane, jaka wiedza jest potrzebna do stworzenia takiej mieszanki. Musicie wiedzieć, że tak jak człowiek, każde zwierzę ma dziennie potrzebę przyswojenia pewnych składników odżywczych, tak? Tak samo szczur. I trzeba poznać, jakie to są składniki odżywcze, trzeba umieć je przeliczyć, trzeba się do tego przygotować, trzeba umieć to znaleźć, tak? I wtedy, kiedy tworzymy mieszankę, wszystko liczymy, kalkulujemy, przygotowujemy się, następnie szukamy na rynku, nie zawsze się da znaleźć wszystkiego, przygotowujemy się, robimy. Tutaj mniej więcej zobaczycie ten proces, mniej więcej. Zobaczycie przykłady produktów, które można użyć, tak? To nie jest wszystko oczywiście, natomiast jakiś pomysł będziecie mieli, takich zdrowych, naturalnych produktów. No i zobaczycie w ogóle, jak się do tego zabrać, tak? Bo niewiele osób wie. Także rzucam Wam pomysł, rzucam Wam do inspiracji coś, co możecie kiedyś w przyszłości wykorzystać, jeżeli będziecie zainteresowani i bardzo chcieli tworzyć taką mieszankę. Jeszcze raz podkreślam, nie będzie gotowca, to jest inspiracja, to jest coś, żebyście zaczęli myśleć i używać po prostu wyobraźni i głowy przy przygotowywaniu szczurzego posiłku, dobra? Także zapraszam do oglądania. Mam nadzieję, że Wam się to przyda. Przygotowywując się do robienia własnej mieszanki, musimy zacząć od zdobycia wiedzy.
Czyli musimy znaleźć informacje dotyczące ogólnie składu i tego, ile w takich szczurzych mieszankach powinno znaleźć się białka, węglowodanów, włókna, tłuszczy, popiołu i tak dalej, tak? Więc musimy przysiąść, poszukać dokładnie tych informacji. Najczęściej te informacje są dostępne na grupach w internecie, tak? Na różnych stronach. Zwykle w obecnych czasach jest to podstawowe źródło wiedzy, więc szukamy. Bardzo dużo osób wchodzi na składy mieszanek takich teraz dostępnych w sprzedaży, dobrej jakości i tam sprawdza po prostu proporcje, wszystko sobie dokładnie notują wszyscy. Oczywiście sprawdzamy składy różnych firm. Pamiętajcie tylko, żeby to były dobre, polecane mieszanki. Spisujemy wszystko, szukamy informacji, jakichś artykułów dodatkowo. Bardzo często te artykuły są niestety dostępne na zagranicznych stronach, więc trzeba postarać się poszukać najlepiej po angielsku i wszystko to sobie porównać, spisać. Pamiętajcie, że skład będzie się różnił dla szczurów dorosłych, taka standardowa, podstawowa mieszanka. Będzie inny ten skład dla dzieciaków, czyli bardzo małych szczurów, będzie inny dla starszych szczurów, a także będzie inny dla szczurów schorowanych, na przykład chorych na cukrzycę. W takich wypadkach musimy wprowadzać zmiany do karmy i to musicie pamiętać, jeżeli szczury są chore, są małe, są stare, bardzo często wymaga nasza mieszanka zmian i podania karmy dostosowanej do tego konkretnego szczura. Wiem, że to nie jest łatwe, ale podaję Wam, jak to wygląda tak naprawdę, czy jak to powinno wyglądać. Kolejna rzecz, <laughs> często na starcie dzwonimy do znajomych i próbujemy wyciągnąć jakieś informacje od znajomych, którzy są doświadczeni i robią od lat te mieszanki. Pamiętajcie, że taką wiedzę nie jest łatwo zdobyć. Często spotkamy się z odmową. Nie każdy chce podać gotowy przepis, bo nie. Więc bądźcie wdzięczni za każdą informację, którą dostaniecie. Jeżeli ktoś będzie chętny na podzielenie się z Wami składem, na poinformowanie Was, jak to ma wyglądać, na przekazanie Wam dodatkowej wiedzy, to naprawdę takie osoby trzeba szanować, trzeba się cieszyć z tego, że je macie. Kolejnym etapem przygotowywania, planowania naszej mieszanki będzie spisanie sobie dokładnie składników, które mają się w tej mieszance znaleźć. Kiedy wyszukujemy Jakich widełkach, ile powinno znaleźć się białka, włókna, węglowodanów w naszej mieszance. Możemy równocześnie rzucić okiem, jakie są tam składniki proponowane. Wypisujemy sobie z różnych źródeł wszystkie te składniki, które są proponowane. Wszystko sobie układamy w jakiejś tam liście, no nie? Liście życzeń, które byśmy chcieli, żeby mieć w naszej mieszance. Spisujemy, oczywiście potem konfrontujemy to z dostępnością, bo może się okazać, że coś, co bardzo chcemy, nie jest w tym momencie na rynku dostępne, więc trzeba poszukać w sklepach stacjonarnych, internetowych, wszędzie pogrzebać, czy w tym momencie daną rzecz możemy kupić. Jeżeli nie, no to wykreślamy to z naszej listy, wiadomo. Potem określamy, jakie proporcje będą tych rzeczy, prawda? Ile będzie pszenicy, ile będzie jęczmienia, ile będzie kaszy, ile będzie na przykład marchewki. Spisujemy wszystko wagowo i przeliczamy sobie, ile to będzie wynosiło właśnie w procentach w odniesieniu do naszej karmy, ile to będzie zawierało białka, włókna, węglowodanów. Więc przy okazji tej listy bierzemy sobie, robimy tabelkę i wpisujemy u góry właśnie białko, włókno, węglowodany, tłuszcze i tak dalej. Spisujemy to sobie wszystko, patrzymy na opakowanie. Pamiętajcie, że zanim wyrzucicie opakowanie, zajrzyjcie na tył tego opakowania. Najczęściej z tyłu macie już wypisane, jaka jest zawartość w 100 gramach na przykład białka. Więc sobie zwróćcie na to uwagę, łatwo przeliczyć, bo 100 gram a 1 kg to po prostu przesuwacie 0 i po przeliczeniu wpisujecie sobie to wszystko w taką tabelkę, czyli każda karma, każdy składnik po przeliczeniu wpisujecie, ile zawiera białka. W 100 gramach jest 11 gram, ok, to w kilogramie będzie tyle, jeżeli daje pół kilo, to będzie tyle, jeżeli półtorej tyle, a jeżeli będzie 125 gram, to tyle. Przeliczamy, prawda? Wpisujemy wszystko, wszystko, wszystko i na końcu podsumowujemy, ile jest totalnie w naszej mieszance białka, ile jest w sumie włókna. Wszystko sobie to spisujemy i patrzymy, czy dobrze jest to wszystko dopasowane proporcjami, czy faktycznie mamy tyle, ile zaplanowaliśmy pierwotnie, tak? Bo pierwotnie zaplanowaliśmy, sprawdziliśmy, ile ma się znaleźć tych składników, więc teraz sobie porównujemy, czy faktycznie dobrze to zaplanowaliśmy, dobrze to przemyśleliśmy. Jeżeli jest wszystko ok, jeżeli jest dostępne, jeżeli to możemy kupić, kupujemy, zamawiamy, mamy, tak? Jesteśmy zadowoleni, mamy. Spisujemy sobie już dokładnie gdzieś na czysto tą mieszankę, żeby się nie pomylić w przygotowywaniu, już w ważeniu. No i zabieramy się za mieszanie. Najpierw czekamy oczywiście na to, żebyśmy mieli wszystkie składniki i zabieramy się za mieszanie.
Ostatni etap, czyli mieszanie karmy. Zamówiliście karmę, przyjechało wszystko, jesteście gotowi, macie wszystkie produkty, trzeba je wziąć i wymieszać po prostu, tak? Czyli co trzeba sobie przygotować, żeby móc to zrobić? Na pewno opakowanie, w którym będziecie mieszać, pojemnik lub wanna. Ja mam taki wielki przypadlisty pojemnik, naprawdę jest bardzo, bardzo duży, nawet jeżeli na filmiku tego nie widać. I z niego korzystam. Robię mieszankę około 10 kg, więc tu się spokojnie mieści. Fajne jest, bo jak wsypię wszystko, to tu mogę sobie ręką grzebać, czyli standardowo, prawda, wymieszać. Plus mogę wziąć pokrywą, zapiąć porządnie, tak, i rolować na podłodze, mieszać to, prawda, tam gdzieś tak w poprzek. Także bardzo fajna sprawa. Wiele osób, z tego co wiem, korzysta z wanny. Nie mam nic do tego, fajna sprawa i dobra metoda, no bo jakoś trzeba z sytuacji wybrnąć. Ale pamiętajcie, nie stosujemy chemii. Uważajcie na zjadliwe produkty chemiczne, czyli najlepiej wcześniej wziąć i tą wannę umyć, ale soda, ocet, prawda, naturalne składniki wyszorować porządnie, wymyć, wysuszyć i w ten sposób przygotowaną wannę można używać. Miednica nie mieści się. Najczęściej te mieszanki to jest tak minimum 10 kg jak się robi, czasami parę osób się skrzykuje, robi większą, więc no, trzeba mieć coś dużego, gdzie będzie łatwo jeszcze wymieszać. Pamiętajcie, że Wy nie tylko musicie nasypać tak do maksa, ale jeszcze musicie mieć możliwość ruchu i mieszania, mieszania, mieszania tej karmy. Dobrze, kolejna rzecz. Waga przyda się. Ja wiem, że wiele opakowań jest już gotowych, czyli ma konkretną wagę, rozrywamy, wsypujemy tyle, ale często macie, albo tak jak ja, tutaj mam produkt taki sobie zważyłam w sklepie, prawda, i często biorę więcej i trzeba go odmierzyć, tyle ile potrzebujemy. Często w domu coś jest w zapasach, na przykład kasza może być w zapasach w domu i wtedy musimy odmierzyć, tak, no zdarza się. Zdarza się takie ilości mniejsze, jakiś tam ziółżek musimy odmierzyć, więc też potrzebujemy wagę. Pojemnik do odmierzenia, tarujemy, wsypujemy i tak dalej. Przydadzą się nożyczki, nie każde opakowanie się łatwo rozrywa, a potem możesz mieć wszędzie karmę na ziemi, więc uważajcie z tym. Deseczka i nóż. I teraz po co to? Ja używam czasami lokalnych składników, które są dosyć spore, na przykład papryka suszona jest duża, no nie będę wrzucała całej suszonej papryki. Więc biorę sobie wcześniej, siekam tyle, ile potrzebuję, tak? Na takie kawałki sprytne w sam raz do karmy. Zobaczycie zresztą, że nawet takie produkty, które Wy zamówicie w Polsce, typu jarmuż, też czasami to są tak wielkie liście, że dużo osób jednak to albo przecina nożyczkami właśnie, albo nożem przecina, Bo nie będzie całego liścia jarmużu wrzucał na całą ilość karmy, tak? Więc to są rzeczy, które musicie wcześniej sobie przygotować, ogarnąć, wyrzucić się domowników z łazienki i zabrać się za to. Teraz w kolejnej części pokażę Wam obiecane składniki, z których można zrobić karmę. To nie jest wszystko. To nie jest tak, że ja Wam pokażę jakąś żelazną listę. Nie, absolutnie. Pokażę Wam to, co ja często stosuję i co można, tak, żebyście trochę zobaczyli też, co w tych karmach jest i też co możecie używać często jako przysmaki, no nie? Gdzie możecie szukać, znaleźć, co mogą szczury, tak? Więc pokażę Wam za chwilę listę takich rzeczy, żebyście zobaczyli i na koniec skorzystam już z swojego przepisu, przygotuję sobie konkretnie tą mieszankę i zobaczycie, jak to fajnie po wymieszaniu, jak się miesza, jak fajnie po wymieszaniu wygląda, jak bardzo aromatyczna jest taka karma, dobra? Także zapraszam. Ok, więc w tym momencie może tak na szybko pokażę Wam przykładowe produkty, które można użyć w mieszankach. Rozłożymy je tutaj na stole, żebyście też widzieli, jak to często <laughs> wygląda, kiedy się już zbierze całe zamówienie. Zacznę od tego, co tutaj jest faktycznie na stole. Po pierwsze tutaj mamy pszenicę. Dalej jęczmień. Dalej owies łuskany. Tu jest też owies, przepraszam, ale on jest niełuskany. I zwróćcie uwagę, nie wiem, czy widać na filmiku, ten jest czerwony. Widać różnicę? Więc tutaj mamy owies, kaszę, kasza gryczana, nieprażona. Pamiętajcie, że to mają być naturalne składniki, nieprzetwarzane. Więc tu mamy kaszę gryczaną. Tutaj mam jakąś jeszcze akurat resztkę, ale postaram się dać potem więcej kaszy jęczmiennej. To, co mówiłam, przyda się waga, bo czasami zużywa się to, co jest w domu i trzeba odmierzyć. Tutaj są ziarna konopi, nasiona konopi, widać? Nasiona rzodkwi, rzodkiewka po prostu, tutaj na to się mówi. Jest to częsty też składnik mieszanek ptasich. Co dalej? Słonecznik łuskany. No, gdzieś tutaj położymy. Tutaj jest siemię lniane, widać? Złote, można też użyć brązowego.
Ryż. To jest ryż, akurat nie ma okienka, żebym Wam pokazała, natomiast jest to ryż okrągły. Co tutaj dalej mamy? Kukurydza. Jest też kukurydza czerwona. Można dać do wyboru. Akurat moje nie wiem z jakiego powodu nie chciały jeść kukurydzy czerwonej, ale to zależy wszystko od szczurów. Płatki grochu. Papryka suszona. Tak jak Wam mówiłam, mam całe papryki tutaj. No i ja się z nimi rozprawiam po prostu na kawałki, zanim podam szczurom. Teraz kolejna rzecz, mamy tutaj pudło rozmaitości takie. I co my tutaj mamy w tym pudle? Tu Wam pokażę, bo tutaj jest dużo różnych rzeczy. Mamy tutaj pasternak suszony, bardzo ładny. Będziemy tutaj stawiali. Dalej, co my tutaj dalej mamy? Tutaj mamy, proszę, cukinię w plasterkach. Też bardzo ładna. Pamiętajcie, że firm na rynku polskim jest dużo do wyboru, do koloru. To już zostaje kwestia upodobań każdego z właścicieli. Tutaj mamy suszonego brokuła, widać? Piękny. Ważny jest kolor takich rzeczy, jak kupujecie. Mają być żywe, takie robić wrażenie świeżości, a nie takie stłamszone, wyblakłe, skruszone zioła, które już pewnie mają milion lat świetlnych. Suszone płatki gruszki, proszę bardzo. Co jest ważne, kupujemy rzeczy dla gryzoni, nie dla ludzi, ponieważ często, jeżeli będziemy kupowali produkty ludzkie, proszę, suszony burak, płatki, na przykład takie chipsy, bo to często się nazywa chipsy suszone, dla ludzi będą one słone, będzie tam sól. Jeżeli kupujemy dla gryzoni z przeznaczeniem dla gryzoni, czy dla ptaków ziarno, zawsze mamy tą pewność, że to jest bez dodatków, tak? Marchew suszona, akurat w płatkach, nie w kostce. Pamiętajcie, że w różnej formie są dostępne takie rzeczy. Suszony banan, jeżeli kupicie w plasterkach dla ludzi, będzie z cukrem na pewno lub w miodzie. Tutaj mamy chipsy kokosowe, płatki kokosowe. One są 100% kokos. Nie ma tutaj tłuszczy, nie ma żadnego cukru, nie ma nic po prostu takiego dodanego, więc mam tą pewność, że daję rzeczy naprawdę dobre. Dalej. Jarmuż suszony. Piękny. Akurat on jest już podrobiony, nie trzeba nic z tym robić. Tak jak mówiłam, czasami zdarza się, że jak kupujecie, to może być wielki i trzeba to sobie posiekać. Tutaj akurat pękło mi, ale to się nic nie dzieje. Dobra, dalej. Tutaj mamy jeżówkę purpurową, proszę. Też piękne liście.
Ja mam duże zapasy, ale u mnie to jest tak, że ciężki mam dostęp. Korzystam zawsze z życzliwości znajomych, którzy mi wyślą takie rzeczy na przykład z Polski, czy ktoś przywiezie, więc robię zapasy, chowam do skrzyni drewnianej, a część mieszam po prostu i tak to po prostu wygląda u mnie. Dobrze, tutaj mamy mniszka lekarskiego, liście, kwiaty też widać, tutaj suszone kwiaty gdzieniegdzie. Kolejne ziółko. Tutaj gdzieś wetkniemy. Okej. Co my tu jeszcze mamy? Babka lancetowata. Liście. Proszę bardzo. Dobra. Dalej, co my tu mamy? Pokrzywa suszona. To jest akurat mój wybór. Moje gryzonie, moje szczury uwielbiają suszoną pokrzywę, więc zawsze troszkę dostają do karmy. Zawsze pamiętajcie o proporcjach, żeby nie przesadzać ze wszystkim. Kwiaty rumianka, proszę. Tutaj mamy słonecznika kwiaty. Patrzcie się, piękny, nieskruszony, żywy kolor, żywy, żółty kolor. Dobra, gdzieś to tutaj położymy, jedno, drugie. Co my tu jeszcze mamy? Tutaj mamy kwiaty bławatka. Okej, takie ziółko. Tutaj mamy korzeń cykorii. O proszę. Akurat formę mam dosyć fajną, widzę, że wiele roboty nie będę z tym miała. Tak jak mówię, czasami niestety wypada tak, że muszę się nieźle nasiekać. Topinambur, bulwy topinambura, proszę. I tutaj mam korzeń mniszka lekarskiego. To są fajne rzeczy twarde, gdzie więcej trzeba się napracować, żeby gryźć. Takich korzeni można dać więcej. Oczywiście tak. To jest jakiś przykład, tak jak powiedziałam. To nie jest żaden standardowy skład mieszanek. To jest przykład. Czyli mamy tutaj jakieś źródło węglowodanów, mamy tutaj tłuszcze, mamy białko, mamy włókna, tak? Mamy różne rzeczy. I jeszcze co często wchodzi w skład mieszanek, to są robaczki, czy krewetki suszone, tak? Na pewno to znaleźliście w składzie mieszanek, które kupujecie. Oczywiście jak najbardziej tak, to jest źródło białka, więc tak samo kupujemy suszki i po przeliczeniu dodajemy tyle, ile trzeba. Akurat ja w tym momencie nie mam dostępnego tutaj na stole, więc macie jako przykład rozłożone. Mam jeszcze zdjęcia z poprzednich mieszanek, które robiłam, takich różnych składników, które kupowałam, też Wam mogę wstawić i pokazać. Zobaczycie, ile to po dostarczeniu zajmuje miejsca przed zmieszaniem. Jestem gotowa. Wszystkie produkty potrzebne do mieszanki mam przygotowane. Obok stoi ściąga do mojej mieszanki. Miska gotowa. Sypiemy.